Witam, tu Aristejo na lodowej wyspie. Hmm, z gryfami tak za bardzo nie chciałbym walczyć. Z nimi jest taki sam problem jak ze smokami. Po prostu za szybko podlecą na, do naszych jednostek i, i będzie problem. Tutaj. Tutaj nawet nie jest najgorzej. Co prawda dwanaście lodowych smoków i królewskie gryfy, ale można przyjąć ich atak na siebie, pokonać, powskrzeszać się, a w międzyczasie blokować kolcami berserkerów, wikingów, wilki. Ale jeszcze może się rozejrzyjmy, może jakiegoś łatwiejszego wroga jeszcze tutaj napotkam. O właśnie. Skrytobójcy, no to jest jakiś problem. Jotunkowie w pewnym stopniu też, ale jest ich mało i są powolni. Czyli tak, przyjrzyjmy się, co ja mogę tutaj takiego zrobić. Czyli tak, dziesięć pojedynków muszę wygrać. Tu zauważcie, że mam dużo takich różnych rzeczy, które chciałbym pozużywać, bo tylko zajmują niepotrzebnie miejsce. Tu jest taka sytuacja, że e, użycie dodaje dwadzieścia punktów szału, ale zabiera dwadzieścia punktów many, ale to nie jest problem, bo my to zużyjemy. O, zauważcie, spada. Ok, ale, ale my sobie to wyrównamy. E, o właśnie, tu. Bo w sumie niepotrzebnie to noszę. Spróbujmy to przenieść. Na początek to będę lepiej pamiętał, że mam... Ach, tutaj z tym sterowaniem to też jakaś masakra. A, dobra. A to się nie przyciąga, tylko trzeba kliknąć. O, to ja chyba źle robiłem. Mm, mm. No właśnie, kruk ma być zawsze pierwszy. Ale nie, bo to i tak automatycznie koszyk przenosi, więc... Więc nie ma się co, co szczypać. A, to odrośnie. Czyli co? Gotowi? Aha, zaraz, zaraz. Nie, no jednak dajmy sobie bonus. Też atakujemy jednak potężną armię. Hmm. I to by było na tyle. Atakujmy. Proszę zaczekać. Tak, tak. Mm, szkoda, że skrytobójcy nie uciekli. Miśki to nie jest żadne zagrożenie.
Aha, tak stoicie. Dobrze, no to miśkom darujemy. Uderzę tutaj. Mhm. Czyli tak, żeby nie marnować szału, przyzywamy dziecię. Hmm. A może tu? Żeby pułapka była bliżej. No niech będzie, że tak. Natomiast tutaj tradycyjnie skupiamy się na jak yy, największych stratach. Mhm. Czterech zginęło. Tu może... Aha, bo my nie będziemy podchodzić, bo po co? W końcu... Aha, dobrze, tutaj jedna z tych formacji zginęła, druga jeszcze żyje, ale my i tak nie podchodzimy. Hmm. To może jeszcze... A właśnie, zaraz. Dotyk Lokiego. To akurat nie wyjdzie. Tu by można było. Nie, no, raczej myślę tutaj doprowadzić do pewnej wojny. I to ma sens. Hmm. To by miało sens też. Wiem. Tutaj jeszcze jedna szansa. Tak, i znowuż osłabienie. Ciekawe, kto to zawsze rzuca. Hmm, pewnie jakbym tutaj poszukał, to bym znalazł. Ale to muszą być hmm, moi. Posłaniec, traper, sab o, sabotaż. A to nie, to ja. <laughs> A to nie wiedziałem, że Olaf daje swoim jednostkom więcej run. No ale ja nie zwracam uwagi na to, co tutaj przeważnie jest napisane. Mhm. Czyli nie dowiedziałem się. Hm. Dobrze, ale tu mamy walczyć, prawda? Tak. Jak wiecie, to mi napiszcie. O, to było fajne. <laughs> Czyli tak, aha, nie mam komu przekazać. No i fajnie, że już skrytobójców nie ma. Ale jest dobrze. Tutaj... No tak za bardzo nie ma sensu. Może by się cofnąć tutaj przy... Żeby przy pułapkach się znaleźć. O, to ma sens. I odsuniemy się od... Od tych paskudnych węży.
Mhm. Fajnie by było, żeby wszyscy się znaleźli. Albo nawet tak można zaatakować. Tym wilkom. No, tym bardziej, że one teraz są troszkę oszalałe, to... Eee... Nie no, możemy już zacząć... Aha, to nie jest ten moment, kiedy można podchodzić. Czy tu... Trochę dużo jednak tych wilków jest. Zmniejszmy ich ilość. Tutaj... Mm-hmm. Niech będzie, że tak. Tak. Mhm. Nowa tura. I o to chodziło. Czyli tak, osłabiamy. Raz. Tutaj tylko cztery miśki zostały, ale to i tak nie mogę tego inaczej objąć. Po prostu skończymy z nimi. Chyba że... Mm, że jako drugi czar użyłbym... O, to ma sens. Podoba mi się to zaklęcie. Chyba będziemy z niego częściej korzystać. O. To też jest fajne. Yy, tu nic. Tylko że to jest oczywiście takie bardziej zaklęcie snajpujące, którego na samym początku nie powinno się używać. Atakujmy. Na początku lepiej obszarówki o, wykorzystywać. Bijemy. Tutaj kroczek. Tak, bijemy. Mhm. Tu sytuacja już jest opanowana, nie musicie przejmować. Wygramy to. Bez strat własnych. Tak. Okej. Czy może już... Nie, tak, będziemy bili. Nowy czar będę tutaj wypróbowywał. Mhm. Aha. Może najpierw słabszą wersją, która nie jest taka słaba. Aha. I, i... Tu. Aha, bo to jest procentowe, dobra. To nie jest problem. Dlatego lepiej właśnie atakować te liczniejsze formacje. Mhm. Pięknie. Kasa. Dużo kasy.
Tutaj. Hmm, tu według mnie jest bardziej niebezpiecznie niż, niż pojedynek, który właśnie się odbył. O, proszę. Zawsze trzeba wszystko uważnie, dokładnie przeszukiwać. Tylko problem jest taki, że chyba nie powinienem przejeżdżać, tylko, tylko tak, tak, tak. No to jest nierealne. Co tutaj mamy? O! To by miało sens. Tutaj też by miało sens. Czyli sami rozumiecie, że będziemy mieli co tutaj zdziałać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym <laughs> chyba się zmierzymy z paniami na miśkach.